Natalia Sims i witam was w kolejnym odcinku z The Sims 4. Jej, nasza Simka śpi. A później jak wstanie, to może coś zjeść. No. Co jest? No. Dobra. Może coś zjeść. Co weź porcja. To chyba była fasolka po bretońsku czy coś. Skorzystaj później. I weź też prysznic. Później możesz... Właśnie mleko weź, sprzątnij. Zadzwoń do Belli. Możesz zadzwonić 2 razy. No, Pepsi. Aha, okej. Dobra, no ale niech już stanie. Potrzebuję do toalety. No, no. Tak. Jak ja śmiesznie. <laughs> Chyba jej nie smakuje.
Skufa.
No. A smutno. Mhm. To mleko ostatnio wzięła i zostawiła. Ej, jej piżamka mi się tak podoba. Tak w sumie teraz myślę, że fajnie by było jej w różowych włosach. W sumie mogę jej zmienić kolor włosów.
Oh.
Zmienić czy nie?
Jokin.
Tak. Zmienić czy nie? No. Ja mogę zmienić, no co tam. Będzie miała różowe włosy. Albo nie wiem, zielone czy niebieskie czy coś, ale chyba bardziej różowym chciała, żebym miała. Chyba wtedy wszystkie stroje by jej nie pasowały, ale no co tam. No.
No. Tak w ogóle mówiłam, że zmienię coś w domku, ale nie miałam czasu i nie zmieniłam nic, no. No ale i tak raczej nie byłoby tu dużo do zmieniania. W sumie można byłoby tylko gdzieś, nie wiem, w sypialni jakiś dywanik dać, albo nie wiem, gdzieś tu w jadalni czy coś, ale
Shupaza Volmip?
nie wiem. Ja już wolę lepiej, żeby uzbierała więcej kasy i żeby zrobić jakieś większe zmiany, większy remont i tak dalej.
Bifala Narble. Binba.
No.
Ruh Shupa.
Rozmawiaj z Bellą.
Serenity. Close the next nurture.
Co ona chce?
Oh. Bifala.
No, co chcesz? Wyjedź na urlop do granitowych kaskad.
Ruhan New. Legenzo you.
No, a... Nie. Co ona robi? Co? A.
Lampima Ruskin.
No. No. Dobra. I taki mocny różowy, czy taki lekki różowy? To znaczy bardziej to jest fioletowy. Może fioletowy. Ale zmienię jej teraz kolor bluzki może.
Ah.
No. No taki i kolor brwi. O. No. Kolor brwi to ona jak taki może mieć jak włosy, no bo... No. No a włosy miała chyba takie. No dobra. No. No. Czemu nie mogę? Okej.
Hmm.
Chcę zobaczyć, czy będzie wszędzie pasowało. No. Tu będzie pasowało. Tutaj. Ono też pasuje. Do snu też pasuje. A na imprezę? No. O. No nie do końca pasuje, ale niech będzie.
Mm-hmm.
Tutaj też nawet pasuje. Chociaż też nie do końca, no. No ale i tak będzie miała różowe włosy. Mogę jej później w sumie zmienić stroje, żeby pasowały jakieś bardziej różowe mogłaby mieć. A, no ale w sumie mogłam i teraz szybko zmienić. Dobra, jeszcze raz zrobię. No. Coś tam jej pozmieniam, że było lepiej. W stroju codziennym jest nawet okej.
No. To zmienię jej wreszcie, no bo w codziennym jak jest ładny, no to po co zmieniać? No, szybko, szybko. Czemu tak długo? No proszę, no. W sumie też nie chcę, żeby była taka całkiem różowa, ale nie wiem. Czemu to tak długo się ładuje, no? Co każda kariera zawodowa ma swoją optymalną emocję. Przesuń kursor myszki.
Yumbala! Bobi Roshba!
No ej, nie przeczytałam do końca.
Huh. Oh.
No ale weź i tak jeszcze raz, no ale to będzie długo trwać, no ale co tam.
Oofka.
Fajnie wygląda tak w grze. Teraz znowu będzie się tak długo ładować. A nie. No dobra. Krótko się ładowało.
<laughs> Mora hey Yabosa.
Dobra, szybko muszę to zrobić. A w oficjalnym? To było dobrze chyba. Chociaż może mocniejszą by, no mocniejszy różowy bym dała.
Uh-huh.
Któryś z tych? Albo nie, to jest fioletowy, też jest ok. No, tak jest ok. Tutaj buty niezbyt pasują. Jeszcze raz. Buciki. To może mogą być białe. I inną szminkę ja bym jej dała. Inną szminkę. Może bardziej jaśniejszą. Gdzie są szminki? Tu są. I no. No. I może no. Taka. Albo bardziej taka fioletowa. Dobra, może być bardziej fioletowa.
Hmm.
Tutaj, jeżeli by ten był strój z gotowych, fioletowy albo różowy, by było fajnie.
Ah.
Tu są gotowe style i jest różowy.
Huh.
No.
Arimboya.
Różowy. Jest okej. To jest, no jaki masz? Ten fajny, ale on był różowy, no. Był różowy.
Ah. <laughs>
Pasuje jej nawet. Na imprezę. To... A ten?
Oh, Dabishi.
No.
<laughs>
Nie, ten jej nie pasuje. A ten różowy?
Oh, Shrafa.
Ten jej pasuje. Chyba że ten. Dobra. Chociaż to jest bardziej tak mi się na co dzień kojarzy. Nie wiem czemu.
Oh. <laughs>
Dobra, ale inny kolor butów. Na pewno. Może być biały w sumie.
Ah.
No. I buciki i białe. Białe chyba na co dzień białe. Nie, w innym stroju miała na białe, ale no. No, czemu tak przerywa? Dobra.
Hmm.
I zdejmij kolczyki, bo widziałam, że masz. I możesz mieć tutaj ten. A szminkę możesz mieć... Możesz mieć szminkę, możesz mieć taką. No, te brwi śmiesznie trochę wyglądają, ale co tam. A tutaj to... Ała, ten sam, tylko że różowy, jeżeli jest. Jest różowy, czy nie ma? Chyba był. Ej, chyba nie ma. A nie, jest. Nie jest do końca taki różowy cały, ale jest fajny. I teraz, które to jest? To.
Mm-hmm.
No. Dobra. Jest ładnie. A nie, ja jej zdejmę te buciki właśnie, no bo... No. Po co jej do pływania buty?
Ooh.
Dobra. Jest okej. Zapisuję i jak się załaduje, to skończę. Chyba że już skończę. Jak się długo będzie ładować, to skończę, jak się będzie ładować. No, chyba się będzie długo ładować. No, raczej tak.
A nie. Tak w ogóle sorry, bo nie wiem, czy dobrze widać, że chyba będzie tutaj trochę tutaj widać ten. No ale nie wiem. Mam nadzieję, że nie będzie widać więcej niż okienko z Simsów. Chociaż wydaje mi się, że będzie tu widać. No ale cóż. No. No dobra, zanim się to naładuje, no to ja już kończę i mam nadzieję, że wam się podobało. I no, teraz się załadowało i tak.
Nibahana.
I mam nadzieję, że wam się podobało i subskrybujcie, łapkujcie i to już wszystko. Pa!